Witajcie, mam nadzieję ponownie na kanale Co Jest Grane. Na początku klasycznie przypomnę o subskrypcjach, łapkach, komentarzach. Każde z powyższych naprawdę jest bardzo pomocne dla niewielkiego kanału jak ten, który właśnie odwiedziliście. Zapraszam też na swoje streamy na YouTubie i na Twitchu. Jakby ktoś chciał dotrzymać mi tam towarzystwa, to linki znajdziecie na dole w opisie tego filmu. Dzięki z góry. A teraz już zaczynamy z moimi jak na razie pierwszymi wrażeniami ze zdaje się głównej aktywności endgame'owej w Last Epoch'u, czyli z tak zwanymi monolitami czy też monolitami czasu.
I cannot do that.
Monolity odblokowujemy zaraz po kampanii. Jest to w pewnym sensie kontynuacja naszych zabaw z czasem. Fabularnie uzasadnione jest to tym, że główny złol kampanii na koniec nam ucieka i aby go wytropić, musimy podróżować w czasie i zbierać, synchronizować czy też stabilizować wspomnienia. Robimy to wszystko w czymś, co mógłbym nazwać drzewkiem czasowym, które składa się z lokacji. Każda z tych lokacji w grze nazywana jest echem. Myślę, że można je porównać na przykład do mapek z Path of Exile. Każde takie drzewko ma swoją nazwę, którą widzimy tutaj u góry i ma taki pasek stabilności, a naszym zadaniem jest wypełnienie go do pewnego poziomu. Aby wypełniać pasek stabilności, musimy wykonywać zadania z tych lokacji. Zazwyczaj jest to pokonanie jakiegoś konkretnego potwora albo zniszczenie jakiejś struktury na mapie. Za wykonanie tego głównego zadania dostajemy określony poziom stabilności, a dodatkowo możemy go zwiększyć, czyszcząc całą mapę. Za wykonanie każdej mapy dostajemy też nagrodę. Wszystko to opisane jest w panelu na dole po prawej stronie. Punktem wyjścia w każdym takim drzewie wspomnień jest wspomniany wcześniej monolit. Z tego monolitu wiodą ścieżki do kilku lokacji. Jeśli wykonamy konkretną lokację, to ta ścieżka zmienia się na kolor niebieski, tak jak widać to tutaj, a pojawiają nam się kolejne połączenia do kolejnych lokacji, które są tak jakby dalej od tego naszego monolitu. Im dalej od monolitu będą takie mapki, tym więcej stabilności będą nam dawały oraz będziemy mogli liczyć na lepsze łupy. Na pasku stabilności widać takie znaczniki. Po osiągnięciu poziomu stabilności odpowiadającemu każdemu z tych znaczników możemy wykonać takie bardziej fabularne zadanie. Dotychczas każda linia czasowa, jakiej doświadczyłem, miała trzy takie zadania. Trzecie z tych zadań zawsze do tej pory kończyło się dość wymagającą walką z bossem.
Myślę, że dotychczas były to największe wyzwania, jakie spotkałem w tej grze. Po ukończeniu takiego wspomnienia dostaniemy też wybór błogosławieństwa. Do tej pory zawsze stawałem przed wyborem z trzech różnych opcji. Mogłem z nich wybrać jedną i wszystkie bonusy, jakie były mi oferowane, wpływały na nasz drop rate, czyli zwiększały szanse na wypadnięcie nam konkretnych rzeczy. W związku z tym raczej nie wydaje mi się, żebyśmy mogli tutaj dostać rzeczy, które po prostu spowodują, że nasza postać będzie mocniejsza. Ale nie wiem, może później coś takiego się pojawi. Wydaje mi się, że przyszedł moment na pokazanie wam trochę gameplayu. Tutaj jest ta linia, którą już widzieliście. Na razie odblokowałem z niej tylko jedną mapkę. Zrobimy sobie kolejną. Tutaj na przykład oferowane są nam jakieś runki. To pewnie są rzeczy przydatne w craftingu. Tutaj dostaniemy shardy z afiksami do przedmiotów, również rzecz potrzebna w craftingu. Możemy też sobie zrobić takie rozpoznanie, co, co nas czeka dalej. Tutaj jest doświadczenie po prostu, tutaj są, jest złoto, tutaj są znowu runy i złoto. Myślę, że może będę szedł w te runy, także zrobimy sobie tutaj runy i tutaj runy. Tutaj też widzimy, że za wykonanie tej mapki dostajemy dziesięć punktów stabilności, za wykonanie głównego questa z tej mapki, natomiast maksymalnie możemy z niej wyfarmić dwadzieścia dwa punkty, a właściwie to chyba są dwadzieścia dwa bonusowe punkty, czyli łącznie trzydzieści dwa punkty, jeśli wyczyścimy całą mapkę. Mapki są generalnie stosunkowo niewielkie, co jak dla mnie jest całkiem przyjemne. Robi się je naprawdę szybko. W niektórych mamy znacznik wykonania, znacznik celu misji.
Stand down and die.
Taki mamy na przykład teraz. Na minimapie go widać. Mogę też otworzyć sobie taką mapkę, żeby na niego spojrzeć. Oczywiście. Czasami jednak nie ma tego znacznika i na przykład musimy zlikwidować odpowiednią ilość wrogów, żeby wywołać jakiegoś konkretnego przeciwnika.
I cannot do that.
Powiedziałbym, że średni czas wykonania takiej mapki dla tej mojej postaci na sześćdziesiątym czwartym zdaje się poziomie to jakieś trzy cztery minuty. Oczywiście zaznaczając tutaj, że lecę wykonać główne zadanie i nie za bardzo przejmuję się wyczyszczeniem tego echa do zera.
I cannot do that.
Tutaj już mamy nasz, nasz cel naszej misji.
I cannot do that.
To często jest troszkę mocniejszy przeciwnik, aczkolwiek w tych misjach, z tego co widziałem na razie, ci przeciwnicy raczej bardzo silni nie są, tak jak zresztą widzieliście. Nie zajął on nam za dużo czasu, no i tak właśnie wykonaliśmy kolejne echo. Teraz dostajemy nagrody. Tutaj dostaliśmy nasze runy. Tutaj jest jeszcze taka dodatkowa skrzynka z przedmiotami. Akurat nic ciekawego tym razem nam nie wypadło. No i tak jak zobaczycie, teraz tutaj to echo zostało odhaczone. Mamy teraz otwarte ścieżki do dwóch kolejnych, no i mamy też troszkę większy zasięg wizji. Na przykład tutaj w nagrodach są idole, czyli te rzeczy, które możemy wrzucić sobie tutaj do tego panelu. Co tam jeszcze mamy ciekawego? Tutaj są glify, idole i doświadczenie. No i tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że wykonam sobie jeszcze jedno zadanko i wrócę za chwilkę do Was z misją taką główną, fabularną. Zobaczycie, jak to wygląda. Dobra, mam już odblokowane moje pierwsze echo związane z zadaniem, więc jak tak się wydarzy, to klikamy sobie po prostu tutaj. Klikamy, że chcemy wejść do tego echa i wygląda to bardzo podobnie. Są to misje może czasami troszkę bardziej sfabularyzowane, czasem mamy właśnie jakiegoś N P K, N P C-a, z którym możemy sobie porozmawiać. Nie wiem, na ile to cokolwiek wnosi. Tutaj nie mamy już też żadnych pobocznych obiektywów, po prostu musimy wykonać główny cel naszej misji. W tym momencie muszę jakichś wodzów tego plemienia wyzwać i pokonać, zdaje się.
Stand down or die.
To chyba jest ten przeciwnik.
I cannot do that.
Albo i przeciwnicy. Teraz zmieniło nam się zadanie poboczne. Musimy teraz odzyskać jakiś błogosławiony róg. Także to też można uznać za pewien rodzaj odrobinkę większej fabularyzacji. Czegoś takiego w tych zwykłych mapkach nie spotykamy raczej. Przynajmniej ja do tej pory jeszcze nie widziałem.
I cannot do that. Stand down or die. I cannot do that.
I to jest pewnie nasz finalny przeciwnik. No i róg zdaje się znajdziemy tutaj. Albo i nie znajdziemy. Ale misja zaliczona. Tutaj nagrody są tylko w tej skrzynce po tych misjach głównego nurtu. No i tak, i to echo pierwsze jest zaliczone. Musimy teraz dobić zdecydowanie więcej stabilności do dwóch pozostałych, także na pewno będziemy musieli jeszcze przynajmniej kilka wykonać tych zadanek e, pomniejszych. No i tak właśnie prezentują się te monolity, czy też monolity czasu. Póki co moje wrażenia są bardzo pozytywne, aktywność wydaje się całkiem przyjemna. Bardzo podoba mi się to, że te poszczególne lokacje są bardzo szybkie, zajmują dosłownie dwie, trzy, może cztery minuty. Łupy są też całkiem fajne. Bardzo często póki co jeszcze zdarza mi się też znaleźć jakiś upgrade mojego sprzętu. Także ponownie pierwsze wrażenia jak najbardziej na plus.
Na pewno jeśli odkryję jeszcze coś nowego, jeśli chodzi o te monolity, to dogram pewnie kolejny filmik. Natomiast w Last Epoch'u jest też więcej aktywności endgame'owych, także możecie się też wkrótce spodziewać więcej treści również dotyczących tych pozostałych aktywności. Tymczasem będę już kończył, polecam się na przyszłość, zachęcam jak zawsze do subskrypcji i mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Do tego czasu bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się, cześć.